Witam wszystkich, tu KnivesPassion. Na początek jednak, jak zwykle, przedstawię Wam kilka e, numerków związanych z tym nożem. Otwarty ma długość dwudziestu centymetrów, e, z czego głownia to około dziewięć centymetrów, bardzo podobnie krawędzi tnącej. Po zamknięciu w kieszeni zajmuje jedenaście i pół centymetra. W porównaniu do Victorinoxa. E, I jak zwykle zacznę sobie od rękojeści. Dość klasyczna, e, czyli dwie proste, e, nieszczególnie obrobione płytki G dziesięć, e, oraz linersy, w tym przypadku masakrycznie grube. E, poza tym, e, może na początek zacznę od jimpingów. Zaczynam od nich, ponieważ wyglądają dość tragicznie. E, wydaje mi się, że w nożu, który kosztuje takie pieniądze, e, te, ten jimping powinien wyglądać w troszkę ładniejszy sposób, a tak naprawdę wszystkie te krawędzie są ostre, przy otwieraniu, y, naprawdę, naprawdę boli nas palec. E, poza tym po prostu nie są jakoś obrobione. To, to wygląda, e, naprawdę kiczowato i jeżeli płacimy takie pieniądze za nóż, to oczekujemy, że dostaniemy coś troszkę lepszej jakości, e, niż zwykłe Ganzo czy Sanrenmu. A tutaj stoi to na tym samym poziomie co, e, noże z Chin. E, równie beznadziejnie wygląda, e, jimping z drugiej strony. A nie wiem, dlaczego to wszystko jest tak źle spasowane i, i wygląda tak strasznie. E, wiem, że te noże są oryginalne, więc spodziewałem się, e, że ta jakość wykonania będzie troszkę lepsza, a jednak jest dość słaba. Szczególnie jeżeli chodzi o te dwa elementy noża. Kolejnym słabym elementem jest klips. E, Klips nie dość, że płaski, e, pomalowany na czarno, dużo, e, dużo noża wystaje z kieszeni, e, to w dodatku jest sztywny. A <laughs> nosiłem ten nóż właściwie jeden dzień, bo, bo nie byłem w stanie nosić go więcej. Klips tak strasznie psuje, e, ten nóż, że, że, że jeżeli bym mógł, to bym go wymienił, ale i myślę, że nie zawracam sobie głowy, bo cała reszta noża też jest słaba. E, skończyłem ostatnio na, e, dwóch słabych jimpingach. E, dodajmy sobie do tego zwykły czarny plastikowy backspacer, który nie wygląda zbyt ładnie. E, i niepowycinane linersy, które sprawiają, że nóż jest naprawdę ciężki. Mm, małą dziurę na sznurek, przez którą ledwo przepchniemy parakord.
I ogólny, niezbyt ciekawy wygląd tej rękojeści. Dodatkowo możemy sobie dołożyć do tego jeszcze beznadziejną ergonomię, bo nóż ten po prostu nie leży w ręce. Nie wiem, próbowałem go łapać we wszystkie strony, we wszystkich pozycjach i w żadnej nie leży dobrze. Albo tu mi się coś wrzyna, albo tu mi się coś wrzyna. Może po prostu jest projektowany na inną rękę, albo prostsza rzecz, może po prostu jest niewygodny. Rękojeść jest naprawdę szeroka, przy czym jest dość płaska, co sprawia, że po prostu ten nóż nie leży w dłoni. I tyle. Jest naprawdę niewygodny. Jadąc dalej, oczywiście blokada. Blokada to liner lock. Wydaje mi się, że ten liner lock zapada troszkę za daleko, ale nie wiem, czy jest to kwestia tego, że nóż był używany, czy po prostu tak miał od nowości. Natomiast zapada troszkę za daleko. Poza tym żadnych większych zastrzeżeń. Liner lock, jak to liner lock, działa dość dobrze. Otwieramy ten nóż za pomocą flipera albo za pomocą kołka. Oczywiście za pomocą kołka nigdy w życiu nie odważyłem się otworzyć tego noża, bo raz, że ma system SpeedSafe, co sprawia, że kopie, a gdy chcemy otworzyć go za pomocą kołka, to musimy go w taki bardzo dziwny sposób złapać i jest to niewygodne. Poza tym kołek ten jest pod linią rękojeści tej okładki i jest tu bardzo mało miejsca, więc właściwie nie ma jak tam włożyć tego palca. Jest to bardzo niewygodne i ja ten kołek traktowałbym po prostu jako zwykły stop pin, który w tym miejscu blokuje głownię. Czyli otwieramy ten nóż za pomocą tego właśnie flipera. Flipper ten też ma wadę, ponieważ ma ostre krawędzie i właściwie ten nóż wszędzie ma ostre krawędzie. Tutaj przy tym jimpingu są ostre, flipper jest ostry i tak naprawdę nasz palec ciągle cierpi. Poza tym SpeedSafe w tym nożu działa wyjątkowo słabo. Trzeba użyć bardzo dużej siły, żeby ten nóż otworzyć, a palec wygląda w ten sposób. I w sumie nie klikniemy nim więcej niż pięć razy, bo potem po prostu palec nam odpada. Gdy już otworzymy tą dziewięciocentymetrową głownię, zauważymy, że jest zrobiony ze stali S trzydzieści V. To jest chyba jedyny plus tego noża, jaki zauważam. S trzydzieści V, stal proszkowa, naprawdę mająca bardzo dobre parametry, jedna z tych, tych najbardziej e, renomowanych. Jednakże nie kupiłbym tego noża ze względu tylko na stal, bo jest dużo innych noży ze S trzydzieści V w podobnej cenie, które są fajniejsze, a nawet tańszych. Szczerze Wam powiem, że jeżeli zastanawiacie się nad zakupem noża i po prostu chcecie kupić coś ze S trzydzieści V, kupcie sobie Baka Vantage Pro, tego większego. Będzie bardzo podobnych rozmiarów co ten nożyk, a będzie bardziej użytkowy, będzie fajniejszy, ładniejszy i będzie jeszcze fajnie chodził, bo nie będzie miał systemu źle działającego, systemu SpeedSafe. Przechodząc już do samej głowni, Jest na niej położony szlif płaski i, i, i dość duży recurve, co sprawia, że nożyk dość ciężko się ostrzy. Co prawda, jeżeli mamy jakieś pręty, to nie ma z tym większego problemu, więc nie będę się tego czepiał. Ten jimping, znaczy ten recurve, miał chyba służyć poprawieniu wyglądu tej głowni. A chyba im się nie udało, bo nadal wygląda jak szpadel. Nie podoba mi się pod żadnym kątem, pod żadnym względem. Po prostu dla mnie ta głownia jest brzydka. I tyle. Nóż, jak widzicie, został wyprodukowany w U S A, co nie sprawia, że jest fajny. I cóż jeszcze mógłbym więcej wam powiedzieć? Jest tutaj fałszywka, która też miała na celu chyba poprawienie wyglądu tej głowni. Również się nie udało, bo głownia nadal jest toporna i brzydka. Zresztą jak cały ten nóż. Ech. I tu dojdziemy do tego kulminacyjnego momentu, jakim jest podsumowanie, w którym przeważnie mówię, polecam ten nóż i tak jak zawsze trzymajcie się. Niestety tutaj nie będzie takiego happy endu. Nie polecam tego nożyka, moim zdaniem w tej cenie można kupić dużo fajniejsze rzeczy, zrobione ładniej, lepiej i przede wszystkim ładniejsze. Ten nóż jest brzydki, a przynajmniej mi się nie podoba. Chodzi ciężko, jest brzydko wykonany i jedynym, jedynym plusem tego noża jest S trzydzieści V i napis Made in U S A. Więc tak naprawdę, no cóż, nie polecam go. I dziękuję Dekinowi za podesłanie mi dwóch zetek. Jedna jest fajna, druga nie. I to właściwie tyle. Tak jak zawsze pamiętajcie, żeby wpaść na mojego Facebooka, lajkować, komentować i tak jak zawsze trzymajcie się.